No więc tak, yy, witamy serdecznie. The Forest, The Forest. Super seria, dobra seria z RFizzem.
Witam was bardzo serdecznie, to RFizz, tak, ten youtuber, który nie nagrywa.
<laughs> Oczywiście.
E, gościnnie w jakiejś serii mogę wystąpić.
<laughs>
Bo czemu by nie?
Oczywiście seria się nie skończy po dwóch odcinkach.
E, nie wiem, nie wiem. Raczej nie. Raczej.
No.
Ja, ja mam taką propozycję, że te odcinki będziemy stawiać ci, e, e, tego raz na dwa dni.
Można.
E. Ale oczywiście zachęcam do skomentowania oraz subskrybowania kanału Michciowskiego oraz mojego kanału. Nie wiem, może się pojawi jakiś film.
Oczywiście. No. W linku w opisie oczywiście zostawię wam link do TikToka RFizza, żebyście zobaczyli i zaobserwowali.
No, ogólnie, ogólnie te, no, ogólnie tam są edity różne, ale na YouTubie może też się coś pojawi w jakimś tam czasie. Dobra, jednak jesteśmy przy leju krasowym. Bo złą stronę popatrzyłem.
O.
Nie, nie wiecie, widzowie, co to lej krasowy, to jest ta wielka dziura. E, jak się, jak się ona zrobiła, to ja nie wiem. Zbytnio mnie to nie obchodzi. No to wybombione.
O, jesteśmy przy tej wielkiej dziurze. Nice.
No, jakby ja bym tutaj gdzieś, e, tutaj obok tego bazę bym jakoś zrobił, bo to jest dobre miejsce pod bazę.
No. Można, można.
Ale tam niedaleko od nas jest, są kanibale.
Ale tutaj tak... A tam można. A nie, chwila. Bo... A, bo tam jest jakiś domek chyba kanibal... Kani... A, no, baza kanibali.
A to tam, tam jest wioska kanibali, dlatego, dlatego tutaj chcę to zbudować, bo oni się pod górkę nie wdrapią.
No to tutaj zbudujemy.
Tutaj mamy tego.
Tam, tabletki, tam, tam. Nurt by się przydał.
Mam małe problemy techniczne z mikrofonem. Czasami mi działa, czasami mi nie działa.
No.
I mnie automatycznie wycisza.
Dobra, spokojnie.
Tak jak teraz. I trochę mnie to irytuje. Ale damy radę.
Damy radę. Ogarniemy to. Dobra, tutaj te patyki pozbieram. Jakiś limit. Kurwa, nie uciekaj mi, gekon. O!
Bo trzeba inaczej z niego.
No, mogę już pomogę w budowaniu tego domu.
No, ten domek to będzie taki na razie, na razie. Po, po, potem może...
Podstawowy.
Tak, podstawowy, potem, potem zbudujemy jakiś własny. Oj, sorry.
Dobra, spoko.
Misklik.
Dobra, i tak dużo mi nie zadałeś.
Oczywiście też, nie wiem, raczej będą robione streamy na Twitchu. Będę się starał robić streamy na Twitchu.
Hmm.
Podczas nagrywania. Postaram się, ale nie obiecuję.
Jaki tu?
Hmm. Ja by, ja by, yy, ja bym znalazł yy, jakiegoś cave'a. Najpierw, najpierw to bym tego zrobił. Ten domek. Yy, potem, potem bym poszukał jakiegoś cave'a.
No.
Yy, na przykład tam, gdzie jest ta siekiera wzmacniana.
No to można.
Mniej więcej wiem, gdzie on jest. A gdzie dokładnie to tak zbytnio, tak zbytnio mi się nie wydaje.
Spoko, ja grałem trochę w tego The Foresta, ale wiem z tego tyle jak nic.
O, słyszę przyjaciela z bronią.
A, no bo tutaj jest nasz kolega.
No i już go zaraz nie ma, no.
Ojej.
Nie dostałem nic. Mm. Ogólnie to ja bym zrobił ognisko, żeby mieć pancerz z tego cwaniaczka.
Ognisko?
Tak, ognisko, żeby go spalić i mieć pancerz.
No to już tam zrobiłem ognisko.
Podpal. <laughs> Jeszcze pewną rasą, nie.
O, że kolega mi się bawi.
Jak taka pewna rasa. Yy, widzowie raczej będą wiedzieć.
No.
<laughs> Chociaż nie wiem, bo mogą to dzieci jakieś oglądać. Ogólnie warto, warto robić pancerz, pancerz z wszystkiego, co widzisz.
No, a tutaj się zgadzam.
Na przykład kości, ze skóry. No wiesz, żeby mieć... Żeby cię to przez jakiś czas nie, nie, nie żebyś nie dostał obrażeń przez jakiś czas, ale i bardziej przeżywał.
No.
Ja kupiłem The Foresta, jak była przecena na czternaście złotych.
Nie wiem, ja nawet nie pamiętam, kiedy kupiłem The Forest, ale <laughs> bardzo dawno.
No i skończyło się tak, że zagrałem chyba w niego dwa lub trzy razy i dopiero teraz tak chyba będę grać profesjonalnie.
Profesjonalnie.
Profesjonalnie, czyli w sumie tak, że jak mi coś wyskoczy, to będę się darł jak yy, dziewczynka.
<laughs> Profesjon- profesjonalny gameplay.
No, na tym polega odpowiedzialność.
Wielką moc równa się wielka, wielka odpowiedzialność.
Dokładnie.
Moc piszczenia. To jeszcze większa odpowiedzialność, że rodzice wejdą do pokoju.
<laughs> No tak, tak.
I czemu moja postać ma tak mało staminy?
Może dlatego, że potrzebuję się napić albo coś zjeść?
Mam fulla.
O. To nie wiem.
Czekajcie, zaraz wrócę.
Dobra. Się tutaj zajmę budowańskiem.
W ogóle noc widzowie będziemy wam, wam timelapsować, bo i tak raczej nic nie zobaczycie. A tutaj mamy cave'a.
Czekaj, tutaj?
No tutaj mamy cave'a.
Czekaj, staminy nie mam. Zaraz do ciebie to przyjdę.
Sta, no stamina trolling.
A no, faktycznie, Kejwik. A to nieźle.
Ja go na początku nie zauważyłem, ale dobrze wiedzieć, że mamy cave'a. A, to będziesz musiał raczej zakryć to, co mi się teraz wyświetliło. O!
No to zakryję.
O, lagi! O, zaczyna się. Nvidia się pali.
<laughs>
Bo tak, bo drodzy widzowie, gram na Nvidii. No i czasami Nvidia nie wyrabia. Aj, aj, pech.
O Boże, o Jezus Maria!
trzydzieści. trzydzieści, nie wiem. F P S-ów. Nvidia się postanowiła palić. Ja widzę.
Paternus się pali.
Nvidia się bardziej pali niż Aternos.
Wiem.
Mogę to zniszczyć?
To zniszczyć.
Drzewo chciałem zniszczyć, ale
A.
niestety drzewo postanowiła, że drzewo się niszczy.
<laughs> To bierz tu kłodę. To bierz tu kłodę.
Jestem profesjonalnym gównem w C S A. Fortnite'a lepiej. Nie no, coś, coś nie, coś tam umiem w C S A. Coś nie, coś, coś nie, coś potrafię, ale się nie chwalę.
O. <laughs> Też coś umiem w C S A, ale mój prime się skończył.
Mój się jeszcze nie zaczął.
Do Fortnite'a też...
Normalnie jestem, jestem młodym talentem, D dwa mnie wzywa. E, za Snexa, który siedzi na ławie.
Hmm. Kopaj to.
No, Fortnite to nawet dobry jestem.
Dobrze.
I ta noc jest tak ciemna tutaj.
Nie wiem. Trzeba jakoś...
Noc jest ciemniejsza. E, to ogólnie, ogólnie ta noc w tej grze jest ciemniejsza niż e, aktualnie na dworze jest dwudziesta druga prawie. No, nocy za siedem minut. Więc tak więc zaokrąglając do e, godziny, to jest dwudziesta druga.
No. No tak.
Mhm.
Kurwa, no przestań chodzić i...
Znowu, że znowu wyskoczy mi jakieś te klawisze trwałe, czy jakieś inne gówno. Klawisze trwałe to takie gówno widzowie. A trolują rozgryweczkę. Tylko tutaj raczej zrobimy timelapsa, jak budujemy ten domek, bo nie warto przed...
No.
Nie warto robić e, filmu z budowania domku, domku, tylko coś ciekawszego.
Tu się zgodzę.
Uff, nie mam staminy. Pierdolone gówno. E, nie wiem, co chcesz usłyszeć, jak się wydrę na, na cały dom, czy co?
Nie, chodzi mi, że w grze...
Oczywiście to,
Chodzi mi, że w grze za cicho.
znaczy, oczy, oczywiście to będziesz musiał e, wyblurować, wyblurować, bo YouTube ci bana da.
No, oczywiście.
Dlatego widzowie się najlepiej robi live na Kicku, bo tam możesz ludzi od speli wyzywać i, i e, systemu korbowego.
O... Oczywi... Oczywiście.
Jakbyś nie wiedział, co to system korbowy,
No spoko.
też to będziesz musiał wyblurować, no pech. Ja ci tylko robotę robię.
Spoko. No. E, dobra, co ja chciałem... A, chciałem zjeść.
Tylko że ja też bana na Kiku dostałem.
Jak, jak dostać pana na kiku?
Nie wiem. Za boty, ale nie miałem botów na streamie. <laughs> Miałem dwie osoby.
Aha.
Kik, Kik w Prime mi daje bana za boty. Idę okno zamknąć, bo zimno.
Spoko.
Wróciłem.
Spoko. Wiem, że mam...
Wróciłem.
Spoko.
I o, bieniec.
O!
O, cycki mnie biją. Akiny.
Czekaj, wezmę pochodnie. To ich podpalę.
I zdechłem. Pozdro. G G.
O Boże.
Świetnie. Dzięki. Dzie- Dzięki te foresty mi. O. Już teraz będę nażywiony, napojony, jak nie będę. A, jak ja tego nienawidzę. Nienawidzę ginąć w tej grze.
Ja jeszcze go słyszę.
Znowu goni.
Dobra, zajmę się nim.
Jakiś cwaniaczek. No. Wzięły mnie, wszystkich zabiły.
Dobra. Wymordowałem przy okazji tą populację.
No i e, ognisko. Jaszczur. Jaszczura nie chcę bić, bo one stawiają mi większy opór niż... E, jaszczurki stawiają mi większy opór w tej grze niż cokolwiek innego.
Aha.
Niż kanibal. Teraz ogólnie to cięcie może zrobić.
No spoko.
Czy coś. Chyba, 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 że wytniesz.
Raczej wytnę.
No to... Możemy tak o, możemy się ogólnie dwa odcinki nagrać. Na, jeden wrócimy jutro, a kolejny na zapas.
No spoko. I tam pasuje.
Bo wiesz, też nagrywanie tak odcinku codziennie to mi się nie chce.
<laughs>
To jest takie męczące.
No niestety.
Jeszcze jak, jak robisz jakąś serię i potem ci się w to grać nie chce.
Coś o tym niestety też wiem.
A myślisz, dlaczego ja nagrywam na YouTube'a? Nie chce mi się robić serii, po, potem ją odpuszczać po trzech dniach. To jest takie męczące.
Mam w sumie to samo. Jakby mam piętnaście chyba różnych serii, których nie dokończę, bo nagrałem całą serię tam od pierwszego do ostatniego odcinka, ale później mi się nie chce tego wstawiać.
No to ja mam inny problem, że mi się tego nie chce nagrywać.
O.
No to, no to nie wiem, montażystę se ogarnij, który będzie ci tego do, montował te filmy i tutaj będzie ci montował filmy i potem ci wysyłał i będziesz sobie po prostu wstawiał, wstawiał i wstawiał na gotowe, żebyś nie musiał marnować czasu.
Hmm. Preferuję raczej samemu montować. Przy okazji się tego uczę.
I znowu mnie bije. Mam zero już. Skampiło się na mnie.
No ale już idę ci pomóc. Głupia baba.
To nie baba. Baba ma cycki. A baba jest yy, obok.
No.
Właśnie się goni.
Właśnie dostałem hita.
A to o nim mówiłeś. Kur... Jestem botem.
O ty!
Jestem botem w tą grę. Jak zabierz, to weź mnie pan. A piryry.
O, dostałem nawet achievement. Za to, że ci pomogłem. O, super, już się dzień robi.
Świetnie, w końcu. Jak... Nienawidzę nocy w tej grze.
No.
No i co, no i co, no i gdzie mój, gdzie, gdzie mój kilo? Czy siekiera? Szybkie L.
Aha, kolejny achievement za wycięcie stu drzew. Nice.
Zrobiłeś serię z The Foresta, czy nie?
Co?
Ty robiłeś serię z The Foresta, czy nie?
Nie. Jeszcze nie robiłem.
No to może ci się dobrze przyjąć. Tylko, że wiesz, tylko że musisz też chwytliwie nazywać te filmy.
No. Znaczy, przepraszam. Nagrałem jeden odcinek z The Forest, ale później porzuciłem.
<laughs> Bo ja ci, ja ci mogę tak po- powiedzieć, jak się tego, jak się nazywa film.
Jeszcze siedem łód i koniec. Zasranego domu.
E, ja ci mogę dać na przykład e, w, w, ogólnie to już nie jest na nagrywkę, to jest ogólnie już dla tak tobie, tobie to mówię.
No.
Zagrałem drugi raz The, The Foresta w życiu. Nie uwierzycie, co się stało.
<laughs>
Na, na przykład tak. I to się przyjmuje.
To, to... Wiem, ale to brzmi jak taki przy, przeciętny film. Przeciętny film dzisiejszego influencera.
No to tak, no to, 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 to ma, tak ma, tak ma to być. Da, e, dwie kłody.
O, siema kole, koleżanko. Witaj kole... O, w dupę! Ale ty jesteś mocna.
Na pewno poziom normalny wziąłeś?
Czemu ty nie pijesz?
Tak.
Ale to jest kanibal!
Kanibal.
Zaraz będę jak, jak przeciętny ob, obywatel e, tego państwa i pójdę pójdę zjeść makowca.
O kurwa. Spoko.
Oglądaj widzowie, to był nasz pierwszy dzień. E, dziękuję za oglądanie. E, ogólnie to był mniej więcej, jak sobie gadamy. W innych odcinkach oczywiście będzie się działo więcej.
No i co, dzięki za oglądanie. Suba z dzwonem zostawcie, łapkę w górę też. No i do następnego. Cześć.
Do następnego odcinka, nara.